Ten kanał tworzymy dla Was, czyli dla prawdziwych miłośników motoryzacji, którzy mają benzynę we krwi. Jeśli kochacie motoryzację, subskrybujcie ten kanał, bo codziennie pojawia się na nim zupełnie coś nowego.
Dobry, dobry. I ten zapach prawdziwego paliwa. I ten Chrysler z tyłu. Ej, jak to dobrze wygląda! Słuchajcie, a propos Lamborghini, to jest taki filmik w internecie, kiedy dwóch gości ze Stanów, z Miami, zresztą ich syn, syn jednego z nich dzisiaj prowadzi duży kanał i zajmuje się Lamborghini. Przede wszystkim Diablo, specjalizuje się w tym, ale jego ojciec na samym początku lat 90. jedzie do fabryki Lamborghini po chyba szybę i po jakiejś części, jakby już nie pamiętam, o co tam chodziło, jest niewiarygodny filmik. Może, jeżeli uda mi się to znaleźć, bo to nagrywamy to bez... A nie, to nagrywamy z wyprzedzeniem, więc może jeżeli uda mi się znaleźć, to wyślę wam w komentarzu link do tego filmiku. I oni odbierani są takimi samochodami, takim Chryslerem, bo to był czas, kiedy Lamborghini właśnie było przejęte przez Chryslera. A, już wiem! Jadą tym Chryslerem, już wiem, o co mi chodziło. Była totalnie pęknięta szyba w nim. Chrysler jest biały i ma napisane na bokach Lamborghini. No w ogóle taki sztos, że taka serwisówka byłaby totalnym, totalnym bajerem. Jeżeli uda mi się znaleźć, to wejdziecie tam pod spodem i będzie link. Tam link również wiecie, do czego będzie oczywiście. Link będzie też do Mubi, czyli do tego, że 150 zł wróci na wasze konto, jeśli wybierzecie ubezpieczenie z tego linku. Więc jeżeli tamten Mubi będzie na pewno, mam nadzieję, że znajdę tamten filmik, ale jest taki klimat lat 90. tam, jak oni, dokładnie to jest moment, kiedy robią Diablo, ale jeszcze na taśmie produkcyjnej są Kuntacze. Dobra. O, widzę, że G już taka na wydaniu. A zobaczcie, z jakim wydechem, co? Wow. Dobre. Rolek. Świetny jest ten dach. Ładnie to jest zrobione. Dobra. Idziemy szukać do Diablo. Cześć chłopaki! Wykładzin, macie ten próbnik wykładzin, czy nie jeszcze?
Do Piotrka trzeba, nie?
Albo Piotrka, albo Wojtka.
No, Piotr.
Dobra, to bo rozmawiałem z Wojtkiem, to zaraz sprawdzę. Bo <coughs> tak jak widzieliście w ostatnim filmie, albo jeżeli nie widzieliście, to wykładzinę nie chcę zrobić normalnej, takiej na spokojnej, czy takiego spokojnego koloru, tylko to musi być coś, ale to wygląda.
No przyznacie, że jest petarda, co? Absolutna. Cześć, jest Robert?
Maluję.
Co maluję? A mogę mu poprzeszkadzać? <laughs> Proszę nie otwierać drzwi. To póki czekamy na Roberta, wiem, że Robert wysłał filmy, więc teraz wszyscy razem, ja też będę je widział pierwszy raz, oglądamy filmy od Roberta. I to się robi, wiecie jak.
Graciarnia od Lambo do lakierowania. W tej chwili próbujemy zrobić mastyki. Może to nie być fajnie. Niewygodne miejsca są bardzo. Ale może damy radę. Jeden. Ło! Dobra, to będziemy musieli to poprawić jeszcze. A najważniejsze wyszło najlepiej. Dobra, mastyki na tych drzwiach. Na jednych przynajmniej mamy skończone. Myślę, że będzie do przyjęcia to wszystko. Teraz odwiesimy te drzwi na stojak z powrotem, z którego go zdjęliśmy. Za chwilę zdejmiemy z tego stojaka, zrobimy to samo co przy tych drzwiach, które tutaj leżą. Następnie poprawimy mastyki, które są możliwe do nałożenia już po powieszeniu, czyli tutaj z zewnątrz tą szczelinę, którą widać. No i tutaj zrobimy uszczelnienie na tym łączeniu i podkład mokro na mokro plus.
Ciąg dalszy. Plus lakier, tak? Tutaj błotniki chyba nie mają konieczności, nie?
Nie ma.
Nie ma konieczności, żeby tutaj cokolwiek robić.
Tylko te drzwi.
Tutaj już gladiatorem zabezpieczone wszystko od wewnątrz. Polakierowane na czarny mat. Te poprzeczki, które Michał tutaj zrobił, służą tylko i wyłącznie do usztywnienia błotnika i do zamocowania go na stojaku, po to, żeby go polakierować w tej chwili. Błotniki polakierujemy i gdzieś wyniesiemy, dlatego że nie ma sensu ich w tej chwili montować przed silnikiem. Przednie błotniki wyglądają w ten sposób. Zacząłem malować, przypomniało mi się jednak, że mieliśmy coś nakręcić, Patryk nas prosił. W tej chwili mamy już, tak jak wcześniej widzieliśmy, te mastyki nałożone. Tutaj na tych drzwiach może nie będzie tego widać. W tych... Cholera, ale tu faluje to wszystko. Nie te kolory. Mamy uszczelnione wszystkie ranty. Te, które było potrzeba, mastyka jest na swoim miejscu. No, całkiem nieźle to wygląda. Wszystko jest przykryte w tej chwili podkładem mokro na mokro, więc w ciągu 5 dni od nałożenia tego podkładu musimy nałożyć bazę. Jak tutaj widzicie, nie czekamy na to 5 dni, tylko robimy to dzisiaj. Prawda, panie Marku?
Tak, panie Robercie, tak, prawda.
No i co? No to chyba wszystko. No, bardzo dobrym pomysłem jest ten podkład mokro na mokro. Użycie podkładu mokro na mokro przed każdym lakierowaniem większym, dlatego że widać wszystkie ewentualne niedokładności. Chociaż powiem Ci, Marek, że na tym nie widać niedokładności, a to twoja w tym zasługa.
Przyłożyłem się.
<laughs> Wiele osób pytało, dlaczego nie złożyliśmy auta, nie Marek? No właśnie dlatego, że w tej chwili mamy możliwość polakierowania elementu dokładnego. Wszędzie, w każdym zakamarku, każda powierzchnia, każda płaszczyzna jest. Po pierwsze, na każdej płaszczyźnie jest podkład, jest lakier, są wszystkie niezbędne warstwy.
Domalowana.
Ma to ogromny wpływ na późniejszą antykorozję całego auta i na odporność na wilgoć, na różnego rodzaju czynniki zewnętrzne.
Co byś chciał wiedzieć?
Wszystko. Wszystko, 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 wszystko.
Poczekaj, aż pani odjedzie, może zróbmy sobie przerwę.
Ale zobacz. Nie, ale to jest, zobacz, bo to tak wygląda sprzątanie planu przed nagraniem na tym kanale.
Tak.
Słuchajcie, to nie są łatwe, to nie są nawet tanie rzeczy.
Wyniesiemy to tutaj, gdzie pani w to miejsce, w którym pani poszła. To ja zaraz poproszę chłopaków.
Odkrywamy tu nie, tam.
A jak chcesz? Nie, no gdzie chcesz, no tutaj możemy to odkryć, ale to auto wygląda tak, jak wyglądało w czasie lakierowania.
Dobra.
Nakamichi nie było, Nakamichiego nie było.
No Nakamichi, rozmawiałem z Nakamichim, chyba już u Nakamichi są wygłuszenia. On ma przyjechać w przerwie między świętami.
Mhm. Jakaś wiązka była z licznikiem, ty ją zabrałeś?
Tak, ale przyszedł licznik czy jeszcze nie?
Nic nie wiem. A Krzysiek był tutaj?
Dobra.
Jest, będzie? Elektryk? Dzisiaj go widziałem, ale umawialiście się jakoś...
Nie widziałem go jeszcze, nie dzwoniłem do niego.
No gdzieś poszedł pewnie.
Dobra, elementy. Idziemy?
Tak, najpierw te, które są jeszcze do roboty. Marek!
Dzień dobry, Mario.
Był. A, to już Patryk to zrobi. Coś potrzebujesz?
Nie, TikToka musimy złożyć. <laughs>
TikToka będziecie robili?
Musimy z twoim udziałem zrobić.
Z moim udziałem TikToka robimy. Dobra, będziemy robić. No.
Maska, która jest polakierowana, ale którą trzeba dobrze wygrzać. Była zbyt krótko grzana, zbyt krótko suszona. Jak widzisz, pojawiły się jakieś takie rzeczy.
No właśnie, powiedz mi, co to? Ej, ale swoją...
Tego byś nie widział, gdybyśmy ci to auto oddali. Natomiast po jakimś dłuższym czasie na słońcu, na ostrym słońcu, mogłoby to wyjść. Dlatego teraz imitujemy słońce przy pomocy promiennika. Promienie słoneczne przy pomocy promiennika. Nagrzewamy to już drugi dzień chyba. W momencie, kiedy ona doschnie sobie 200%, wtedy
Ty, ale Robertson została...
no to są te rzeczy, które posiadały. Jak w momencie, kiedy ostudzimy, to tego nie będzie. Dlatego, że to wszystko pracuje jeszcze pod spodem. Jest rozpuszczalnik, który jeszcze pracuje.
Dobra, ale swoją drogą, zobaczcie, że Wyszedł karbon.
Tak.
Widzisz? Jakby idzie, jest jakby cały...
No tak, no siada to wszystko.
Trochę jak te na Ferrari F40 masz.
Jak
Że jakby jest cała struktura karbonu pod spodem.
po lakierowaniu wyszedł cały ten prostokąt, który tutaj wymienialiśmy, wszystkie łączenia się pokazały razem z tą poprzeczką, wszystko. W tej chwili już jest lepiej po kilku dniach, natomiast no,
Ale z czego to wynika? Że to co? Że to wsiąkło, czy że...
było suszone w trakcie naprawy, ale zbyt krótko jeszcze. Jeszcze zbyt krótko.
Okej.
Na małych elementach, znaczy na elementach, które mają...
Ale czyli co? Z tym będziesz poprawiał jeszcze, lakierował to jeszcze raz?
Tak, jeszcze raz ją polakieruję.
Tak?
Tak. W momencie, kiedy doschnie, przytniemy, polakierujemy raz jeszcze.
Okej.
Takich rzeczy jak to nie widać na elementach, które mają mniejsze powierzchnie, tak jak zderzak.
Na czym to polega? Bo teraz tak, ja patrzyłem na przykład w BMW Z1, który jest też plastikowy, znaczy on jest plastikowy, a nie ten. I w Z1 masz właśnie tak, że ten lakier jest absolutnie pofalowany. Jak jest pofalowany, to znaczy, że jest w oryginale. Jakby wiesz, że była niemalowana. O co w tym chodzi? Dlaczego one tak się falują właśnie, te lakiery?
Nie wiem, moim zdaniem proces produkcji wymusza to, że te elementy mimo wszystko zostają polakierowane i oddane bez wysezonowania, bo żeby karbon odpowiednio wysezonować te wszystkie elementy, to należałoby je z rok podtrzymać w podkładzie i dopiero polakierować.
No dobra, ale Robert, przecież oni robili to tak, jak robili, czyli nie robili tego tak, że to trzymało rok. Tylko wiesz, pach, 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 wypolerowali do klienta.
Zostało, no ale jeszcze, ale gdzie? My robiliśmy czy w fabryce?
Nie, w Lamborghini.
W Lamborghini. No i co? I myślisz, że ta maska była taka ładna, piękna? Musisz się przyjrzeć oryginalnym, jak wyglądają.
No dobra, ale to jakby tak, tymi rzeczami się nie przejmuję, bo ona i tak jeszcze będzie raz lakierowana, tak?
No i na naszym... To są te słynne wtrącenia bądź śmieci, z których było tyle śmieszków ostatnio, przedostatnio. <laughs>
<laughs> Więcej niż dwóch. <laughs> Cześć Mario, jak żyjesz?
No powoli. A patrzysz na to, co może zająca zabijać.
Ty może to wyciągnijmy tutaj, co Grzesiek?
Ej, ale wiesz, zobacz.
Ale nie bierz się za zderzak.
Mój telefon cały ciągle się trzyma.
No, on się będzie trzymał, no przecież.
Znaczy trochę się już poobijał, ale dobrze to tak na szybko zrobiłeś.
Zawsze prowizorka jest najbardziej wytrzymała.
Weź może
No to ty, a, no dobra.
No wyciągnijmy go.
Uważaj, żeby ci nie spadł.
Już do góry nie poleci.
Znam dobrego lakiernika, jakby co.
Tak. I teraz tak. Tutaj już są pousuwane te śmieci, wtrącenia, o których tam się mówili.
Mhm.
Ten zderzak jeszcze będzie lakierowany przynajmniej dwa razy.
Czyli jeszcze i tak będzie lakierowane.
No tak, tutaj jak przyjrzysz się na zdjęcia wszystkie, ta wnęka razem z tą płaszczyzną jest czarna pod spodem i to musimy zrobić na czarno.
Mhm.
Te otwory, tutaj te przetłoczenia również są czarne. W tej chwili musimy je polakierować na czarny mat, na czarno, przykryć lakierem bezbarwnym. Następnie tu od tego kantu, tutaj widzisz 2 mm od kantu, tą strukturkę, tak?
Tu masz baranek taki, no. Mhm.
Ten baranek musi być z kolei czarny, matowy.
Okej.
Czyli tak, czarny mat, czarny połysk, właściwy kolor.
Dobra. Dobra.
Tutaj też troszeczkę siadło.
I teraz tak, tutaj masz też, jakby tu masz powycinane te śmieci, jakby, które są.
Tak, to cały musimy zmatować. Cały jeszcze w tej chwili będzie matowany włókniną po to, żeby jeszcze raz go całego pokryć lakierem bezbarwnym.
Aha.
Tutaj widać takie rzeczy, te powiedzmy to błędy lakiernicze też to, co siadło. Natomiast to zniknie już na tych małych powierzchniach przy pomocy polerki. Gdybyś się dobrze przyjrzał, no to tutaj są takie wzdłużne rysy.
Czekaj, bo boję się, że tutaj coś przepadnę, no.
Aha, żebyś sobie
No tak.
nie popsuł czegoś, widzisz?
Mhm.
Natomiast to znika przy pomocy polerki, to się usuwa bez żadnego problemu. Dlatego, że to jest mała powierzchnia. No, na dużej powierzchni już takich rzeczy nie możemy zrobić, bo to...
Tu masz jeszcze jakiś brud, widzę, wszedł, wiesz, jakby takie na ten.
No to jest, wiesz, no...
No dobra, czyli to są elementy, które jeszcze będziesz poprawiał.
Wiadomo. To są elementy, które są w trakcie.
Okej.
Natomiast gotowe mamy już błotniki, drzwi.
Poka. Ja nie mogę się doczekać tych błotników.
Znaczy gotowe mamy całą resztę, oprócz chyba tych progów i tego zderzaków. Zderzaka czy zderzaków? Jak tam?
Nie wiem, jeszcze nie zdążyłem. Nie zdążyłem. Nie pochyliłem się. Znaczy pochyliłem się, ale jeszcze muszę chwilę poczekać, podkładać.
Musimy coś wynieść stąd, czy będziemy tutaj?
Wow!
O!
O kurde.
W tym świetle to lepiej wygląda niż w tamtym.
Nie no, w ogóle... Ja cię kręcę, ale to jest jagodowy raj. <laughs>
Tu już masz bez żadnych niespodzianek. O, woda leci z dachu, gdzieś mamy dziurę.
No dobrze, to wiesz. No, nie, nie chcę, chcę na to...
Chcesz to wynieść? Tam do tego czystego pomieszczenia, które pani umyła? Nie chcesz jedno?
Nie chcę na to patrzeć, bo boję się, że ci zaraz spadnie, zrobi się coś. Co prawda znam dobrego lakiernika, jakbyś chciał, ale...
To są elementy już do montażu, które mają usunięte wszelkiego rodzaju niedoskonałości typu wtrącenia, śmiecie, 2, 3, więcej.
Jakie to jest śliczne.
Ktoś mnie ostatnio zapytał o najpiękniejsze samochody, jakie są najpiękniejsze samochody świata. To właśnie między innymi Diablo dla mnie przez te błotniki z tyłu, przez te wloty, wiesz, przez ten lotniczy taki bardzo charakter, to jest ten jeden z najpiękniejszych samochodów ever, jaki kiedykolwiek.
No, błotniki są bardzo,
Prawda? Niesamowite to jest. W ogóle wiesz, jak pamiętam, jak pierwszy raz zobaczyłem Lamborghini Diablo na żywo i jak podszedłem do niego, jak zobaczyłem te wszystkie wloty powietrza z każdej strony i tak dalej, bo stało takie w Białymstoku pod hotelem Jar albo coś takiego.
bardzo fajne. Mhm.
Białe. I zobaczyłem wtedy pierwszy raz na żywo i to było wow, coś niewiarygodnego. Zresztą to Lamborghini dzisiaj jest już sprzedane gdzieś jest za granicą. On sprzedawane chyba było z 2-3 lata, 3 lata temu czy 4.
Kolor, który w oświetleniu będzie w takim niezbyt mocnym, ale wyraźnym oświetleniu będzie bardzo fajnie wyglądał. Tutaj widzisz te przełamania. Ta perła robi robotę na te fioletowe kanty, te załamania, przełamania tutaj, no to jest, nie wiem, czy kamera to uchwyci, ale
O właśnie, pokaż, o to chodzi. Dokładnie. Zobaczcie, o to chodzi, jakby o każdy kształt, każde załamanie, gra cieni, jakby tu masz jeden wlot powietrza, tu masz drugi wlot powietrza, tu masz to przełamanie całe, tam masz płaszczyznę i to wszystko powoduje to, że to wygląda po prostu kosmicznie, dlatego ja w ogóle się nie dziwię, że w Cosmic Girl był swoją drogą ten sam kolor.
a swoją drogą cholernie ciężkie dziadostwo do lakierowania.
Ten kolor?
Błotnik. Nie, błotnik i jego kształt.
Błotnik?
Miałem taki plan pierwotnie, żeby go któregoś pięknego dnia zacząć o godzinie tam 11:45.
Mhm.
Jednak wpadła mi inna robota szybka, musiałem to zostawić. I dobrze, że nie zacząłem tego o 11:45, bym to robił do wieczora. Naprawdę te.
Ale że co, że jeden błotnik aż tyle jakby...
Nie, miałem całą kabinę z tymi błotnikami, ale wylakierowanie dokładne wszystkich tych płaszczyzn, zwłaszcza tych tutaj.
Mhm. No właśnie, jak ty robisz to na przykład tu, kiedy masz dojście, o, bo jeszcze jakby tam to rozumiem, bo masz te, ale tu, kiedy jakby nie masz zupełnie dojścia.
Muszę przyjąć taką pozycję, żeby widzieć to i pistolet ustawić w ten sposób, żeby maksymalnie lakier natrysnąć pod kątem 90 stopni do tej powierzchni. No nie jest to łatwe, ale jednak się da. To troszeczkę z tej strony, trochę od spodu, przy pomocy jakiejś lampki, którą tam gdzieś umieściłem pod odpowiednim kątem, która mi rzucała światło na daną płaszczyznę. Chociaż no, tutaj ta płaszczyzna, ona widoczna nie będzie, ale trzeba było ją polakierować ze względu na to, żeby była zabezpieczona antykorozyjnie. Dlatego, że nie będzie widoczne, że to pójdzie zupełnie nisko, to ona będzie na tej wysokości, nikt tam głowy nie wsadzi.
Niewiarygodnie pięknie to wygląda.
Kolejne, zobaczcie, wiesz, to przetłoczenie. Z jednej strony tu, z drugiej strony tu przełomie, tutaj dodatkowy wlot i to wszystko.
Tutaj siateczki jak wkleimy czarne jeszcze w te pierdoły.
Wow! No wiesz, te wszystkie dodatki, bo tam to też dochodzą czarne. Wiesz, tu znaczki, tu lampki, tu coś, wiesz, to wszystko
Tam też siatki dochodzą czarne. Mhm.
spowoduje taki klimat, że ja cię kręcę.
Drzwi również tutaj, gdybyś miał wątpliwości, czy ta przetłoczka była, bo była swego czasu tutaj taka grubsza ta wiesz co, nie?
Jezus Maria, czekaj, zawału dostanę.
Nie rób niczego głupiego.
Tak, wiem, zawału dostanę. A, o tym mówiliśmy, tak?
Tutaj, tak, no to jednak kształt jest taki jak był i jak być powinien.
Jest taki, jak powinien. Nie wierzę, że to tak ślicznie wygląda. No dobra, Robson, święta pracujecie między świętami, czy tak?
Tak, pracujemy.
I co będziecie działali dalej z nim?
28, 9.
Nakamichi przyjedzie z wygłuszeniami, żeby go wyklejać. Wiązka elektryczna.
Wiązkę elektryczną Krzysiek ma robić, tylko ma to zacząć robić w porozumieniu właśnie z Pawłem z Nakamichi, dlatego że oni muszą współpracować, żeby jeden drugiemu nie narobił bałaganu.
Tak, i działa. Już Paweł wiem, że z nim rozmawiał.
Krzysiek musi wstępnie jakąś tą wiązkę rozprowadzić, a nie miał dlatego, że licznik gdzieś tam był.
Już. Tak. Ale oni się już sobie skontaktowali się między sobą i wiem, że rozmawiali ze sobą i już ustalili jakąś tam wersję wydarzeń.
Jak to zrobią, jak Paweł to wyklei, to jeszcze przed montażem wiązki elektrycznej, tym finalnym, musimy zrobić konserwację profili wewnętrznych w tym aucie. I wtedy będzie go można montować.
Mhm.
Ja ze swojej strony mam poogarniane te główne elementy, które tworzą całość.
Progi jeszcze ci zostały do polakierowania?
Jeden próg chyba, bo gdzieś nam się coś nie powiodło w czasie naprawy i pękł karbon. On tam leży, a drugi jest polakierowany chyba też tam na strefie gdzieś się...
Okej.
A tam leży w końcu pod tymi, widzisz, tam pod ścianą.
A jest, tak. Jezus, kolejnym wlotem. Zobaczcie. Patrzcie to.
Poczekaj, to wyjedź błotnikami.
Jezus Maria,
To jest wszystko mobilne tutaj.
ja wiem, ale ja się boję to dotykać, no.
Do lakiernika zaprowadzisz.
<laughs> Ale to jest teraz połączcie sobie to, o czym wam mówię. Kształt tamtego błotnika, jednego wlotu, drugiego wlotu, trzeciego wlotu, plus to na progach, plus skrzydło z tyłu. Kurde, kosmos.
On jest jeszcze przed, bo jeszcze widzę na nim jakieś tam, jakieś coś.
Znaczy jego jeszcze będziesz wycinał, tak?
Czyli Mariusz jeszcze, tak Mariusz będzie to robił, jeszcze się nie zdążył do tego zabrać.
Tak, też widzę. Mhm.
Natomiast tamten gdzieś, przy tamtym zauważyliśmy, że ktoś zbyt mocno go
Dopasowywał.
dopasowywał w trakcie wieszania i w jednym miejscu karbon nam pękł. Karbon, żelkot na zewnątrz, musieliśmy to zerwać do zera w tym miejscu i naprawić. No ale tak się zdarza często przy tego typu rzeczach.
No dobra. No dobra. Ale kosmos.
Nie rzuć mi tego. To też bardzo fajne auto.
To jest ten Wrangler, tak?
Wrangler.
Po dwóch nutkach. Zobacz. <laughs> Dobra, Robert, to co, wpadam za tydzień.
Chodźcie tu, ja sobie tym wjadę.
Poczekaj sobie, muszę zrobić zdjęcie.
A, no to...